Wszyscy na śmierć! No ale jest nas mało. Dlatego kara, którą wymierzę, będzie decymacja. Wybiorę jednego z was.
Jego!
To!
Jego!
To!
Zamknąć się! Zamknąć się, mówię! Wybiorę jednego z was, który zginie z ręki pozostałych współwinnych, swoich kolegów. Może to was nauczy porządku i dyscypliny. Tutaj jesteśmy na wrogiej ziemi. Dyscyplina to jest jedyne, co odróżnia nas od barbarzyńców. A wy co? Zero dyscypliny. Teraz wybiorę. Ty, kuś się.
Co?
Wasylu.
Dobrze, dobrze.
Związać go!
To oni zaczęli!
Związać go! A wy, kanalie, bierzcie pały.
Prawnika!
Żołnierze, szpaler! Pięknie ja ci spojrzę w oczy. Stój! Czyńcie swoją powinność!
Tak, zginąć!
O, tak, jaki mądry. Wyrzuciliśmy to ścierwo przed obóz. Kiedy ginął, nie był już żołnierzem, więc nie będzie miał pogrzebu jak żołnierz.
Tak no myślę, pokazują, jak było.
Stać! Wy we dwóch! Wy też nie jesteście bez winy. Codziennie 20 batów na brzuch, 40 na plecy przez miesiąc. I warty co druga nocna do odwołania. I tak się cieszcie, żeście ocalili życie. Mogłem wybrać któregoś z was. Nie dziękuj, tylko zamknij się i spadaj stąd, won z moich oczu. Już.
Ale i tak się upiekło.
Żołnierze! Warta! A Państwu dziękuję serdecznie za uwagę. W tym widowisku była to kara legionowa, decymacja, dziesiątkowanie tak zwane. Wieża jest już otwarta, zapraszamy do zwiedzania.
I obiad!
Masz na szyi.
No, coś takiego.
No ja mówię, że takie tam od pani artystki z internetu.
Takimi wyliczeniami związanymi właśnie z efektem
To i tak bym powiedział, że to jest takie coś, że wykopia, można zrobić zwierzątko na przykład do nauki.
To musi być
Wyobraź sobie chomika w takim czymś.
Wyobrażam sobie.
O, jaki duży komin. Widzisz? Oj, ale pan ma takie specjalne ubranko. A ty nie.
Dlatego nie trzeba się, musimy tak, ta temperatura w piecu musi generalnie być w pewnym momencie, musi być wyższa niż 1500, to jest temperatura upłynnienia, ścieknięcia, upłynnienia żużla, a nie może być wyższa niż 1550 metrów
Wiesz? O, będzie coś murował. Lepiej zmienimy.
W tych granicach.
Wow, idziemy zobaczyć, jakie ma brudne ręce. Idziemy zobaczyć, jakie ma brudne ręce. Piec chyba będzie.
Budujemy, ale dopiero
I tak się jeszcze już pytam, ile takiego żelaza w takiej dymarki dało się wytopić jednorazowo? Bo ją się ładowało.
Zapraszamy. Już za chwilę ją za momencik.
Można powiedzieć, to są wiadomości hipotetyczne, ale
Rekord 21 lat. Waleczny, szybki, zwycięski.
chodzi o takie przeliczenia proste. To ładowano 200 kg węgla drzewnego, 200 kg rudy i otrzymywano z tego 20 kg żelaza. Z tym, że brudnego żelaza, które przekazywano potem, tak zwanego brudnego żelaza, który przekazywano kowalom, którzy powiedzmy sobie z takiego dobrego żelaza mieli jakieś 8 kg. Ale można powiedzieć, że można tak przeliczyć, że z jednego jeden miecz
Z jednej dymarki.
tych miłych panów ważył 1 kilogram.
A 1 kilogram, aha.
Było z takiego wytopu można 8 ostrzy zrobić.
Na prawo patrz, na lewo patrz. Wszystkie te komendy panowie, którzy służyli w wojsku, na pewno znają. Natomiast różnica jest istotna jedna. O ile w wojsku obecnym klepanie placu apelowego uchodzi za działalność bez sensu i właściwie tylko stratę czasu, o tyle w armii rzymskiej ta dyscyplina była niezbędna na polu bitwy, gdyż walcząc formacją, ci legioniści musieli umieć reagować na każde polecenie dowódcy i dostosowywać się do jego rozkazów niezwłocznie. I mogły pomóc w walce ze swoimi dotychczasowymi wrogami.
Niemniej komenda była zawsze rzymska. Proszę bardzo, oto przykład pierwszej formacji. Zasłonięcie przed końmi, przed atakiem konnicy i wyrzucenie pilów na nacierającą kawalerię. Wszystko szybko, wszystko w biegu. Ciężka piechota to nie znaczy, że optio nie wymaga wysiłku i pośpiechu. Niezadowolenie dowódcy mogło przybierać różne formy. Dowódca był panem życia i śmierci każdego legionisty. To nie jest przenośnia, dosłownie. Dowódca mógł ukarać żołnierza karą śmierci. I nie był z tego rozliczany, choć musiał się liczyć ewentualnie z konsekwencjami w oddziale. Czemu tak? Otóż nie ma innej, lepszej metody na wymuszenie posłuszeństwa na polu bitwy, niż spowodowanie, aby legioniści bardziej bali się swojego dowódcy niż przeciwnika. Aby widzieli tylko jeden kierunek wyjścia z pola walki przez trupy wrogów. Tak trenowana była armia rzymska. W ten sposób osiągano zwycięstwo. Tutaj widzicie Państwo kolejną formację żółwia. Zasłonięcie przed ostrzałem, przykleknięcie, jeżeli był zmasowany i trzeba było chronić nogi, podniesienie, odejście. W ten sposób można było podejść albo do formacji przeciwnika, albo na przykład pod mury miast zdobywanych, zmniejszając straty w jednostkach. Pierwszy szereg, jak Państwo widzicie, ma możliwość obserwowania przedpola. Reszta chroni przed atakiem z góry. Tarcze, jak Państwo widzą, są półokrągłe. Dzięki temu mają większą wytrzymałość, większą elastyczność, są w stanie przyjąć nie tylko uderzenia, ale i strzały, ciosy i nie pęknąć. Kolejna formacja, okrąg. W razie zaskoczenia, w razie ataku nagłego, formowanie takiego okręgu chroniło w środku znaki legionowe bądź dowódcę, czekano na odsiecz bądź walczono do chwalebnej śmierci. Cóż teraz wymyśli optio?
Madziu, nie machaj ręką, ona odleci.
Proszę Państwa, to był taki wstępny pokaz formacji rzymskich. Każdy z Państwa mógł sobie wyrobić pewne pojęcie na temat tego, jak to może być skomplikowane, jak to może być łatwe. Zróbmy eksperyment. Zobaczmy, jakby to wyglądało, gdybyśmy nagle spośród Was wzięli do wojska rekrutów i zrobili Was od razu rzymskimi legionistami. Za chwilę, za momencik, legioniści wybiorą sobie tych, którzy ich zdaniem, a to już jest zaleta, nadają się do służby wojskowej. Legioniści, czyńcie swoją powinność.